Po tym jak zobaczyłem pierwsze zwiastuny Until Then, przypomniałem sobie o rewelacyjnym zeszłorocznym Space for the Unbound, które zresztą ma recenzję na naszym kanale. Wtedy studio z Indonezji pokazało swoją kulturę i poruszyło trudne tematy, jednocześnie dając nam sporo gry, gdzie nie jest to tylko czytanie tekstu. Za to Until Then to gra zrobiona przez filipińskie studio, Polychroma. Liczyłem, że będzie to bardzo podobna gra i mam wrażenie, że wiele się nie pomyliłem, a jednocześnie mamy tutaj trochę inną budowę gry i nieco mniej gry w grze, ale o tym już w dalszej części recenzji. Mam wrażenie, że granie w Until Then to swego rodzaju sinusoida, bo z jednej strony budzimy się w łóżku, gdzie od razu musimy naciskać przycisk, by w końcu wstać i wyłączyć ten denerwujący budzik, ale zaraz potem gra ogranicza się przez większość czasu do odchylania analoga w lewo bądź prawo, by iść, przeplatając to sporadycznie minigrami. Jeżeli kojarzycie, czym są visual novels, to pewnie wiecie, że to takie praktycznie interaktywne książki, gdzie śledzimy sobie rozmowy. W zależności od gry możemy albo mieć decyzję, co wybierzemy w dialogach, albo nie. Ale duża część gry jest po prostu tekstem, innego gameplayu raczej brak. Tutaj, jak wspomniałem, niby gameplay jest, ale jest go niewiele i jest o wiele mniej angażujący niż w standardowych grach. Mój pierwszy zarzut z siebie już, powiedzmy, wyrzuciłem. On mi delikatnie ciążył, bo nie do końca jestem pewny tej decyzji. Rozumiem, że to gra z mocnym skupieniem na historię i relacje, ale właśnie my nie mamy za wiele możliwości, by potoczyło się coś inaczej. Gra niby w trakcie rozmów czasem pozwala nam wybrać, ale są to odpowiedzi raczej nieprzeciwstawne. Co prawda gra sama reaguje na to, co robimy, bo w trakcie gry są momenty, jak na przykład w metrze, gdzie nasz bohater się nudzi, wyciąga telefon i przegląda sobie złudnie przypominającą stronkę jak Facebooczek, tam możemy coś skomentować albo dać lajka i na takie coś gra reaguje. Ale przez większość produkcji te wybory wydają się całkowicie zbędne. Jednak wróćmy do klasycznego przedstawienia, o co chodzi. Naszym bohaterem jest Mark Boira, uczeń liceum, który nie należy do prymusów, ale głupi to chłopak nie jest. Wiecie, zdolny, ale leń. I tak to sobie żyjemy, jak to przystało na ucznia liceum. Trochę przygotowania projektu, jakieś spotkanie ze znajomymi, granie w gierki, pisanie na komunikatorze z znajomymi do późna, scrollowanie walla. Aż do momentu, gdzie okazuje się, że nowi uczniowie mają się pojawić w szkole, a jednocześnie dowiadujemy się o zaginięciu jednej osoby ze szkoły. Wtedy nieco życie Marka się zmienia. Przypadkiem dość spontanicznie poznajemy nową uczennicę szkoły, jak również okazuje się, że nasze déjà vu, które Marek ma od czasu do czasu, nie są tak do końca przypadkowe. Gra jest stosunkowo długa. Tutaj będzie druga i ostatnia wada, jaką wspomnę, chociaż nie wiem, czy to tak naprawdę wada. Ale na pewno może spowodować, że ktoś grę porzuci, bo pierwsze przejście gry zajęło mi 10 godzin. Z jednej strony to nie jest dużo, ale przypominam, że większość czasu to idziemy z punktu do punktu i dzieje się rozmowa.
Miałem wrażenie, że w połowie gry zaczęło mi się delikatnie dłużyć, jednak by nieco później dać mi naprawdę dużą ilość ciekawych i ważnych wątków. Bo nie zrozumcie mnie źle, ja bardzo lubię ten motyw spędzania czasu ze znajomymi, coming for age, pogłębienie relacji, teen drama, tylko że przez pierwszą połowę gry wydawało mi się to nieco błahe, a raczej ten główny wątek związany ze zniknięciem jednego ucznia. Miałem wrażenie, że nie jestem ciekawy, w którą stronę to idzie. Pewnie gdybym nie doszedł do końca gry, nie zrozumiałbym, dlaczego to mi się nie podobało i dlaczego było to tak bardzo potrzebne. Ale teraz trzymajcie się, bo te 10 godzin to, jak pewnie ci spostrzegawczy już zauważyli, jedynie pierwsze przejście gry. A żeby dojść do prawdziwego zakończenia, grę trzeba ukończyć około 3 razy. Co prawda za każdym razem jedynie początek jest podobny, ale też nie identyczny. A po około 30-60 minutach fabuła się całkowicie zmienia i dostajemy całkiem nowe minigierki, nowe lokacje, nowe relacje. No ale spokojnie jest to gra na 20 godzin. Jestem pewny, że jest to czas, gdzie wiele osób nie będzie w stanie usiedzieć, bo jest to dość mocno dopakowana, ale jednak nadal visual novela. Nie zmienia to faktu, że po dojściu do finału pierwszego przejścia, gdy jeszcze nie zdajemy sobie sprawy, że to właśnie tak naprawdę środek naszej historii, nie wyobrażam sobie, by ktokolwiek stwierdził, że starczy mi, nie chcę wiedzieć, co jest dalej. Bo z jednej strony mój wielki zarzut, gdzie oj, gra porusza wiele wątków, to się dłuży, to tak naprawdę też jej największa siła. Bo jak już dochodzimy do finału tej historii, te wszystkie wątki mają bardzo dużo znaczenia i sensu. Bo raczej nikogo nie zaskoczę mówiąc, że to ciągle jest gra o chłopaku w liceum i jego problemach, ale również problemach, które dotykają jego przyjaciół. Bo miejscem akcji jest fikcyjna wersja Filipin z taką samą kulturą, ale z dodaną katastrofą związaną z ruchami tektonicznymi, które zresztą są bardzo powszechne na Filipinach. Dlatego jeżeli nastawiacie się jedynie na historię, na relacje i poznawanie problemów przyjaciół i traum z przeszłości, to gra otworzy przed wami naprawdę dobrze napisaną historię, świetnie stworzonych bohaterów i ich problemy. Jest to rewelacyjna gra pod tym konkretnym względem, fabularnym. Jednak dla osób, które grają w gry, by mieć wyzwanie czy dużą dozę akcji, całkowicie od tytułu się odbiją, bo nawet ja, osoba, która lubi takie konkretnie produkcje, delikatnie czułem to znużenie po tych 5-6 godzinach i miałem w głowie takie, dokąd to zmierza, ale tytuł wizualnie ułatwia pozostanie na dłużej. Ja jestem wielkim fanem, jak gry mają dwuwymiarowe sprite'y oraz trójwymiarowe środowisko, a w połączeniu z tak ślicznym pixel artem to idzie się po prostu zakochać. Dodatkowo, właśnie ta kultura Filipin, nieco inne podejście do niektórych rzeczy, jak na przykład święta, daje nam naprawdę fajną iluzję żyjącego świata. Pod wieloma względami jest to świetna produkcja, ale bardzo ryzykownie zrobiona, bo ten początek gry i długość jest obosiecznym mieczem. Jedni odbiją się i bardzo będą nieprzychylni, a inni, co poświęcili czas i się zaangażowali, nie będą w stanie się nie zakochać. A i jeszcze taka jedna malutka wada. Granie na padzie jest troszkę upośledzone I czasem, gdy chcemy przewijać tekst, to się trochę blokuje, ale to takie mikro małe. Dlatego ocena, chociaż bardzo mocna, to jedynie sztosik, bo kilka rozwiązań uważam za nie do końca trafione. Chociaż bądźmy szczerzy, największym minusem dla większości osób będzie brak języka polskiego, a gra ma naprawdę dużo tekstu. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca, gorąco polecam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych indyczych opowieści.